Informacyjnie podaję, na chwilę obecną pracujemy w trzynastoosobowym składzie. I przed nami rozpatrzenie punktu szóstego, gdzie w szóstym punkcie A mamy rozpatrzenie bieżących zmian w budżecie gminy odnośnie roku bieżącego dwa tysiące dwudziestego. I również Państwo radni, żeśmy otrzymali bieżące informacje na wczorajszych komisjach o potrzebie dokonania formalnych poprawek zmian, które wynikają z dynamicznej sytuacji bieżącej. Informację referowała pani skarbnik. Nie wiem Państwo radni, czy jest ewentualnie potrzeba jeszcze, aby się w niektórych kwestiach doinformować. Jeżeli nie, to bardzo proszę z obowiązku, tak, poproszę przewodniczącego Komisji Budżetowej, kolegę radnego Jarosława Turzyńskiego o opinię w przedmiotowej sprawie. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie, panowie radni, przedmiotowy projekt uchwały był analizowany w sposób szczegółowy na wczorajszej komisji. Komisja nie wnosi uwag do projektu i w pełni go akceptuje. Dziękuję.
Informacyjnie Państwo radni pracujemy, tak jak poprzednio, w czternastoosobowym składzie. Uchwała według projektu o numerze dwieście dziewięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty. Bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych. Za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. W podpunkcie B Państwo radni mamy uchwałę zmieniającą poprzednio podjętą w tym temacie, a chodzi o opłatę miejscową. Państwo radni wiedzą, iż jeżeli się każdorazowo zmienia wykaz osób uprawnionych do pobierania opłaty miejscowej, to musimy poprzednią uchwałę w tym temacie na bieżąco zaktualizować. No i właśnie zachodzi taka potrzeba.
Uchwała Rady Gminy Stężyca według projektu o numerze dwieście dziesięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku zmieniająca uchwałę w sprawie opłaty miejscowej. Również Państwo radni, kto jest za, proszę, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została. Państwo radni, pamiętamy, przy zatwierdzaniu porządku obrad punkt, podpunkt C w punkcie szóstym został zniesiony z porządku obrad. Podpunkt D. Kwestia wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Stężyca. No i również w tej kwestii była informacja na wczorajszych komisjach i z tego co pamiętam, Państwo radni wyrazili akceptację odnośnie projektu tejże uchwały. Uchwała według projektu numerze dwieście dwanaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Stężyca. Bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. Podpunkt E. Podobna kwestia. Uchwała według projektu o numerze dwieście trzynaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Stężyca. Bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż uchwała została podjęta wymaganą większością głosów.
Państwo radni, przystępujemy do tematyki przystępowania do zmian odnośnie planowania przestrzennego i w podpunkcie F mamy zmianę części studium i uwarunkowań i kierunków zagospodarowania. Tak? A więc uchwała według projektu numerze dwieście czternaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o przystąpieniu do sporządzenia zmiany części studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Stężyca. Bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. Podpunkt G. Podobna kwestia. Przystąpienie do zmiany planu przestrzennego obręb geodezyjny Kamienica Szlachecka Nowa Wieś Łosienice. Uchwała według projektu o numerze dwieście piętnaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego fragmentu obrębu geodezyjnego Kamienica Szlachecka Nowa Wieś Łosienice. Również bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. Podpunkt K. Również kwestia przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu, fragment obrębu geodezyjnego Stężyca. Uchwała według projektu numer dwieście szesnaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego fragmentu obrębu geodezyjnego Stężyca. Bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk.
Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. Państwo radni, podpunkt I. Podobna kwestia, obręb geodezyjny Gołubie. Uchwała według projektu numerze dwieście siedemnaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego fragmentu obrębu geodezyjnego Gołubie. Kto jest za, proszę, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. Podpunkt J. Podobna kwestia, obręb geodezyjny Klukowa Huta. Uchwała według projektu numerze dwieście osiemnaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego fragmentu obrębu geodezyjnego Klukowa Huta. Również Państwo radni, kto jest za, proszę, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. I Państwo radni, podpunkt K. Również przystąpienie do sporządzenia miejscowego planu obręb geodezyjny Żuromino. Uchwałę według projektu o numerze dwieście dziewiętnaście łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego fragmentu obrębu geodezyjnego Żuromino. Bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Głosowało czternastu radnych. Za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta.
Kolejny projekt uchwały dotyczy zmiany części studium, części studium i Państwo radni projekt uchwały o numerze dwieście dwadzieścia łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o zmianie uchwały o numerze dwanaście łamane przez sto pięćdziesiąt jeden łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Stężyca dnia trzeciego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o przystąpieniu do sporządzenia zmiany części studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Stężyca. Również bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Przeciw. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Państwo radni, głosowało czternastu radnych. Za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. Państwo radni, jeszcze przed nami dwa projekty uchwał, te, które żeśmy wprowadzili celem poszerzenia punktu szóstego. Podpunkt E. Chodzi o kwestię wyrażenia zgody na wniesienie wkładu pieniężnego do spółki Gminne Przedsiębiorstwo Komunalne. Projekt uchwały o numerze dwieście dwadzieścia jeden łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wyrażenia zgody na wniesienie wkładu pieniężnego do spółki pod firmą Gminne Przedsiębiorstwo Komunalne spółka z ograniczoną odpowiedzialnością na podwyższenie kapitału zakładowego oraz objęcie udziału, udziałów w powyższym kapitale. Również bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych. Za głosów trzynaście, przeciw zero, wstrzymała się jedna osoba, jeden radny. Stwierdzam, iż wymaganą większością głosów uchwała została podjęta. I Państwo radni, ostatnia kwestia, która jest również jak gdyby uzupełnieniem poprzednio podjętych uchwał w temacie przystępowania do uchwalania lokalnych miejscowych planów, a więc projekt uchwały o numerze dwieście dwadzieścia dwa łamane przez dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Stężyca z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku o przystąpieniu do sporządzenia zmiany części studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Stężyca. Bardzo proszę, kto jest za, niech zechce podnieść rękę i naciśnie przycisk. Kto przeciwny? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czternastu radnych, za głosów czternaście, przeciw zero, wstrzymało się zero. Stwierdzam, iż uchwała uzyskała wymaganą większość głosów. Państwo radni, żeśmy punkt szósty roboczy wyczerpali. Przed nami siódmy. Wolne wnioski, informacje. Bardzo proszę. Bardzo proszę, pan radny Jarosław Turzyński.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie, panowie radni, zbliżamy się do otwarcia sezonu nad jeziorami naszymi. Chciałbym zapytać pana wójta, jak wygląda sytuacja z wypo- bezpłatnym wypożyczaniem kajaków w Gołubiu. Kto będzie za to odpowiedzialny? Czy będzie to bosman przydzielony, czy będzie to ratownik, który nie wypełnia obowiązków? Chciałbym się zorientować, jak ta sytuacja będzie wyglądać.
Tak, nasze kąpieliska y, są już kąpieliskami, będą strzeżonymi. Wszystkie wymogi formalno-prawne y, dobiega, dobiegły końca. Y, Zgodnie z naszym zadaniem będzie czterech ratowników, dwóch ratowników na kąpielisku Stężyca, dwóch na ratowników nad Jeziorem Dąbrowskim y, w Gołubiu. Ratownik, mamy tak określone, że ratownik będzie prowadził wypożyczenie. Y, Są to nowi ratownicy. Y, Chyba poprzedni byli, z tego co wiem, w ubiegłym sezonie w Stężycy. I kajaki są już podzielone, przeznaczone i na Gołubie, i na Stężycę. No i będzie wypożyczanie, będzie szło. Także będziemy, będziemy ten temat realizować. Dokonaliśmy w tej chwili analizy. W O P R przygotowuje nam analizę zgodnie z rozporządzeniem, bo taka analiza zagrożeń też musi być przez wójta wszystkich miejsc, w których wójt przypuszcza, <clears throat> wójt, burmistrz, prezydent, że ktoś się może kąpać, korzystać z wody. I taką analizę też zleciliśmy w przygotowaniu, chyba na początek lipca będzie, tak? Z tego, z tego co się tutaj orientujemy. Także sezon jest przygotowany pod tym względem. Dziękuję.
Szanowni Państwo Radni, Panie Wójcie, ja mam kolejne pytanie w kwestii dróg, ich bezpieczeństwa. Kilka dni temu zostałem poproszony e, przez mieszkańców miejscowości Krzeszna o to, żeby przyjechać i sfotografować drogę po ulewie, e, która się tam kilka dni wcześniej odbyła. Jest do pana wójta taka prośba, my już o tym mówimy bardzo często, ja trochę z uporem maniaka o tym przypominam, żeby kwestię dróg w Krzesznej naprawdę zacząć regulować, ponieważ no, krótko mówiąc, chodzi o drogę koło państwa Bieszka, która rzeczywiście po ulewie stała się ciężko przejezdna, ponieważ droga zrobiła rów w poprzek tej, przepraszam, deszcz zrobił rów w poprzek tej drogi. No i mieszkańcy trochę nie rozumieją tego, że mówimy o przejmowaniu dróg w gminie, o przejmowaniu gruntów, a nie możemy tych spraw w Krzesznej uregulować. Pan wójt wie o sprawie, bo wielokrotnie o tym rozmawialiśmy, ale czy, czy można prosić o, o wzmożenie tych działań w tej miejscowości, żeby no, mieszkańcy nie musieli interweniować? Dziękuję bardzo.
Panie radny, w Krzesznie zostało regulowane w tej chwili dziesięć dróg. dziesięć dróg zostały przejęte, skomunalizowane. Niektóre, bo wie pan, obręb geodezyjny Potuły, obręb geodezyjny Szymbark to łączy się czasami z Krzeszną. To jest chyba Potuły, tak? Obręb geodezyjny Krzeszna. Yy, yy, Krzeszna. Ja nie wiem, który pan, gdzie, nie wiem, gdzie państwo mieszka, mieszkają, szczerze mówiąc. Nie wiem, który to jest rejon. Panie radny, zapraszam do nas, do gabinetu. Pan pokaże drogę, zobaczymy. Proszę państwa, żeby była jasność. Ludzie kupują działki najczęściej bez dojazdów, nieraz, w niektórych przypadkach. My ostatnio mamy w Borucinie bardzo interesujący przypadek, gdzie zięć danej osoby wybudował się, wiedząc o tym, że do działki, bo teściu sprzedał działkę mu bez dojazdu. Czy dał mu tą działkę bez dojazdu. No i jest grunt prywatny dochodzący, jest działka, potem jest grunt prywatny i droga wojewódzka. I teraz oczekuje się od nas, zamiast to rodzinnie uregulować, ileś tam lat temu, teraz oczekuje się, żeby gmina to wykupiła. Oczywiście gmina to może wykupić, ale proszę Państwa, sytuacja jest niesamowita, ponieważ sąsiad z sąsiadem nie może się porozumieć, prawda? Daję, daję przykład. Sąsiad z sąsiadem się nie może porozumieć yy, w Borucinie i żąda przeprosin na zebraniu wiejskim. Sąsiad od sąsiada. I teraz ja bym prosił też, yy, co to jest w ogóle za droga, bo ja akurat o państwu Bieszka pierwsze co my tych dróg przejmujemy X, tych komunalizacji robimy yy, yy, różnych. Na przykład w Nowych Czaplach teraz przyjmiemy drogę, która też był tam problem przejazdowy, też od starosta robi murek oporowy i powiedziałem, jak, jak starosta zrobi murek oporowy, danej nieruchomości, to gmina przejmie tą drogę bardzo taką wąską i tak dalej. I my ją przejmiemy, starostwo robi inwestycje, wtedy my tą drogę przejmiemy. O którą drogę chodzi? Ja, panie radny, może tak powiem. Ja bym prosił pana, zaprosił do urzędu gminy. Pan pokaże na mapach, o którą drogę chodzi i która to jest dojazdowa droga, jeżeli chodzi o Krzeszną. Bo tam dużo komunalizacji się odbywa, tak.
Panie, Panie wójcie, tutaj chodzi o stałych mieszkańców. To nie są napływowi, to nie są turyści, to są stali mieszkańcy.
Ale,
Ja mam tutaj nawet zdjęcia w telefonie, ale to może faktycznie musielibyśmy się spotkać albo po prostu ja bardzo chętnie podjadę z którymś z pracowników, powiem, o którą konkretnie drogę chodzi, bo pan wójt wie, że temat dróg w Krzesznej jest tematem dosyć drażliwym i, i, i no takim powtarzającym się przy każdej możliwej okazji.
ale panie radny, my tutaj robimy te drogi, regulujemy. Jak pan widzi, najwięcej w historii kiedykolwiek. Dla mnie to jest temat bieżący, panie radny, i ja bym prosił tylko o pokazanie, którą drogę, to my się nią zajmiemy, bo ja sprawy państwa Bieszka pierwszy raz słyszę. Szczerze mówiąc.
Ja mówię o drodze przy, przy tych mieszkańcach. On, nie tylko oni tam wnioskowali, ja po prostu pojechałem, bo miałem telefon, więc musiałem interweniować.
Ja może tak, pani zastępco wójta, czy mam jakiś wniosek państwa Bieszka? Nie ma wniosku. Żadnego przejęcia drogi. Proszę o złożenie wniosku w takim razie mieszkańców o drogi. Jeżeli to są drogi prywatne i chcą te drogi przekazać, to proszę o złożenie wniosku. Formalnie do gminy dwa zdania. Jaki numer działki i wszystko. O przekazanie gminie drogi.
Wójcie, myśmy się nie zrozumieli. Ci, ja nie mówię, że ci mieszkańcy chcą przekazać drogę, tylko mówię o uregulowaniu tych dróg, bo to nie oni mnie konkretnie wezwali. Ja miałem telefon, no nie będę tutaj wymieniał od kogo, ponieważ no nie ma to znaczenia tak naprawdę. Chodzi o to, że ta droga przy ich posesji się znajduje. Chciałem po prostu o tym powiedzieć dla ułatwienia lokalizacji tej drogi.
No dobrze, to ja rozumiem, że to jest droga w posiadaniu osoby fizycznej, prywatnej.
No właśnie należałoby to sprawdzić, jaka je, jaki jest status tej, tej, tej drogi, co my możemy w tym zakresie zrobić.
No dobrze, to, to możemy to przejrzeć. To, to nie jest pani zastępca wójta będzie się zajmowała tą sprawą, bo gospodarka nieruchomości należy do zastępcy wójta i, i już mamy odnotowane. Pani spojrzy, pani zastępca wójta spojrzy, gdzie ta droga się znajduje, który rejon. Yy, bo my w Krzesznej parę już dróg uregulowaliśmy, także, ale proszę bardzo, pan radny, proszę.
Bardzo proszę.
Ach, teren kolei to jest. A, to, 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 to jest, to już panu radnemu mówię, to jest teren zamknięty nie do przejęcia. Nie do przejęcia generalnie. To, jest, to są tereny zamknięte, panie radny.
Ale my tam, my tam, my tam prowadzimy prace remontowe tej drogi, bo to jest droga w kierunku, y, można powiedzieć, Potuł w górę. Od strony linii kolejowej w kierunku, no można, można dojechać tam jakimś sposobem do Potuł. Musielibyśmy po prostu przysiąść z panią wicewójt, zobaczyć, żeby, żeby nie, nie doszło do nieporozumień, bo wydaje mi się, że...
Panie, panie radny, to ja już panu odpowiem. Tereny, tereny, ale to pan musi też mieszkańcom wytłumaczyć, panie radny. Yy, ponieważ tereny kolejowe są terenami zamknięte w świetle prawa i przejęcie terenów kolejowych przez gminę może nastąpić. Jak pan wie doskonale, Sikorski Tor przyjmowaliśmy cztery lata, jeżeli chodzi, to pan mówi o przejęciu terenów kolejowych. Teraz jest pytanie, przy, czy to się styka, czy to jest czasami niewpisane przy tej inwestycji kolejowej, no, która nawiasem mówiąc, o której tutaj dyskutowaliśmy w poprzednich miesiącach. Yy, tereny kolejowe to jest w ogóle inna sprawa. To jak pan wie, wjazd do pana Koszałki na przykład na tereny to było załatwianie pięć lat. Kawałka, skrawka ziemi, póki kolej wyraziła zgodę. Oczywiście jest to wszystko do regulowania, ale trzeba się zapoznać ze stanem prawnym kolejowym. Jak pan wie, w tej chwili, jeżeli to jest objęte etapem inwestycji decyzji środowiskowej, w mojej ocenie, z mojego punktu widzenia, nie ma żadnych szans przejęcia tej drogi.
Panie wójcie, ja nie chcę,
Nawet jeżeli byśmy chcieli.
ja nie chcę tutaj w tym momencie rozstrzygać statusu tej drogi, czy ona w całości jest, czy w części.
Mhm.
Wydaje mi się, że w części, ale prace remontowe cały czas prowadzimy.
Tak.
Gdzie mieszkańcy po prostu zastanawiają się, po co są prowadzone prace remontowe, które z każdą ulewą właściwie są niweczone, skoro można by było na przykład chociażby płyty jumbo na tej drodze zamontować i, i, i byłby przez no, jakiś czas spokój. Chodzi tylko o to, ja wiem, że my tego tutaj nie rozstrzygniemy, jaki fragment i, i, i tak dalej, ale no, w sytuacji, kiedy mam możliwość panu podzielenia się z, z wnioskami też mieszkańców, no to to robię. Mieszkańcy nie złożyli formalnego wniosku, bo najpierw zadzwonili do mnie. Więc taka jest, taka jest sytuacja.
No to panie, pan, pan przyjdzie, pan pokaże tą, tą drogę, zobaczymy, jaki jest status prawny tej, tej drogi i zobaczymy. Ja panu powiem tak, dlaczego my tego, my, pewnie tam jakaś część jest gminy, może część gminy, różnie to bywa, bo te pasy drogowe różnie przeznaczają. Pytanie, czy to biegnie. Bieżące utrzymanie, wie pan, dróg, myślę, że lepiej, że utrzymujemy jakąś tam przejezdność dróg. Jak pan wie, jak ja przyjmowałem gminę dziesięć lat temu, to przez ten czas uregulowaliśmy chyba ze sto pięćdziesiąt hektarów dróg. I, i powiem panu, no może to są jakieś tam, nie wiem, Ale to muszę, to muszę przejrzeć, to, to, to po prostu trzeba przejrzeć, to trzeba usiąść i, i przejrzeć, bo yy, trudno mi jest dzisiaj powiedzieć. Nie wiem, po prostu nie wiem. Ale mówię panu, jak jest z, z drogami kolejowymi, nie? Jeżeli są tereny kolejowe, panie radny. Także my to przejrzymy, zobaczymy. Bo te najłatwiejsze odcinki Krzesznej, które były do przejęcia, one są już skomunalizowane. Dziękuję bardzo.
Panie wójcie, ja rozumiem i dziękuję bardzo za odpowiedź. Odpowiedź mieszkańców była taka, po mojej dygresji na temat przejmowania dróg ze strony P K P, że jeśli nie zaczniemy, to nie skończymy ich przejmować, więc tak odpowiedzieli mi mieszkańcy.
Mhm. Ale co nie przyjmiemy?
Jeśli nie zaczniemy ich przejmować, to ich po prostu nie przejmiemy. Jeśli nie, zaczy-, nie, zaczy-, nie zaczniemy tej procedury, no to ona się nie zakończy. Taką miałem odpowiedź mieszkańców, więc ja dzielę się z, z wolnymi wnioskami ze strony mieszkańców.
Pierwszy raz o tej drodze słyszę, powiem panu szczerze. Pierwszy raz. W takim razie my się nią zajmiemy i panu powiem, jaki jest status, jakie są szanse y, regulacji prawnej, formalno-prawnej takiej drogi. Nie?
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Dziękuję. Cały czas wolne wnioski, bardzo proszę. Państwo radni kolejnych spraw nie zgłaszają. W takim układzie Państwo radni króciutki punkt ósmy, a więc zakończenie obrad. Pięknie dziękuję Państwu radni, radnym za udział, za pracę. Zamykam sesję Rady Gminy Stężyca. Jeszcze raz dziękuję za udział.